No dzisiejszym tematem, o, przebija nam się słońce teraz. Nie będę w tamtą stronę kręcił. Dzisiejszym tematem jest to właśnie to co? To, co mnie tutaj dobija czasami. Czasami mnie to dobija, uwierzcie. Już mi się nieraz żygać chce z tego powodu. Jak słyszę tylko.
Polak na Krymie szczęście swe znalazł, w sercu polskiej pieśni, a w duszy Krymu blask. Morze na szybce sny o dziwnych krańcach, choć Polska daleko, myśli ciągle tam wracają.
Powoli się pospacerujemy. Sobie powoli dojedziemy.
Привет, Польша!
No i odlicznie, pojechali. Wydaje się, moi drodzy, że jednak zima przyszła, wiecie. Miała odejść, już się cieszyłem za kilka dni, tak? No ale coś się tutaj pochrzaniło i tak naprawdę zaczyna sypać. I to nieźle. Od samego rana wieje wiatr, chłodny, nieprzyjemny. Teraz sypie śnieg i wiatr. No i jest takie kombo. Aż się nie mogę doczekać, żeby ulepić kolejnego bałwana. Przynajmniej głowę może się ulepi i się postawi. No bo czemu by nie? To co, zaczynamy w tym temacie dzisiejszym, co mnie tutaj wkurza. U ruskich bardzo mnie wkurza. No, może niektórzy będą zadowoleni z tego. Może to jest dobrze, ale mnie to bardzo wkurza. I od samego przyjazdu mam właśnie styczność z tym i co chwila mnie to spotyka. Nawet jakbyś chciał czy nie chciał, to kurde, spotyka cię tutaj i musisz po prostu poświęcić swój czas. No i musisz to robić. Co jakiś czas. I właśnie tak to wygląda. Tu mam taką karteczkę. To jest akurat karteczka Elizy. Ta karteczka jest potrzebna. Ja powiem Wam za jakiś czas, do czego ona jest potrzebna. Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć pozycji na tej karteczce. I z tą karteczką, no bez tej karteczki nie możesz pewnych rzeczy robić. Rekreacyjnych na przykład. Dobra, zaczynamy. Od pierwszego punktu. Od przyjazdu tutaj. No oczywiście trzeba było sobie wyrobić pozwolenie na pobyt tymczasowy. Pobyt tymczasowy jest na trzy lata. Jakby kogoś to interesowało, jak tu przyjedziesz, to dostajesz pobyt tymczasowy na trzy lata. A żeby taki pobyt tymczasowy dostać, no to oczywiście musisz mieć tutaj pracę, możesz mieć tutaj żonę, możesz mieć tutaj dziecko. Na tej podstawie możesz dostać właśnie ten pobyt tymczasowy, ale możesz być też uchodźcą. Ale mniejsza o to, nie o to tutaj chodzi. Ja byłem nie uchodźcą, tylko po prostu miałem żonę.
I jak przyjechałem tutaj, to trzeba było załatwić sobie ten pobyt tymczasowy. No, z tym wiązała się okur-, oczywiście góra papierów, a między innymi też była komisja lekarska. No wiecie, jak człowiek przyjeżdża z zagranicy, chce się tu osiedlić, no to jeszcze byłem w stanie zrozumieć, że jakieś tam badania wymagają. No ale posłuchajcie, jaki to jest zestaw badań, który musiałem zrobić, no i który oczywiście zrobiłem. Czyli tak, lekarz pierwszego kontaktu, no nic dziwnego, ok. Pulmolog choroby układu oddechowego, nie wiem, czy się tak nazywa, specjalista od chorób zakaźnych, e, sprawdza wyniki H I V, dermatolog, w-, wenerolog, psychiatra i psychiatra od narkomanii. No, czy jakoś tam się nazywa, ja tłumaczyłem po prostu niektórych nas tutaj nie wiem. Oczywiście do tego trzeba było robić szereg badań, badanie krwi w kierunku zakażenia wirusem H I V, badanie, badanie krwi na kiłę, słuchajcie, ogólna analiza kliniczna moczu, pełna morfologia krwi, badanie moczu na obecność substancji psychotropowych, R T G płuc. I tak to wygląda pierwsza komisja, którą tutaj przyszedłem. Komisja lekarska, której nie przeszedłem, słuchajcie, dlatego, że miałem w moczu substancje psychotropowe. A jak to się stało? No, taki zbieg okoliczności, na który w ogóle, no, którego bym się nigdy nie spodziewał, ale posłuchajcie tej historii, że przed oddaniem moczu malowałem u siebie podłogę na Syberii, bo mieszkanie kupiliśmy, remont też był, tak jak tutaj, i lakierowałem podłogę. Pomieszczenia były dosyć, e, nie były wietrzone, dlatego że chyba to był okres zimowy. Już nie pamiętam dokładnie. Pamiętam, że właśnie lakierowałem tą podłogę i się nawdychałem tego lakieru i cóż się okazało, słuchajcie. Dopiero sobie skojarzyłem, jak przyszedłem na taką komisję. Trzy osoby tam siedzą i wiecie, tą obiegówkę tam patrzą, wyniki patrzą, no i zatwierdzają cię. Nadajesz się, kurde, tutaj, żeby mieszkać, czy się nie nadajesz. Patrzą ci w rowek i te inne sprawy, czy ten <clears throat> przyrząd jest wymiarowy, czy nie. Nie no, żartuję oczywiście. I ten. I mówią, że ty to masz, kurde, ten. Jakieś ślady tam <laughs> nieduże psychotropów, czy tam coś tam powiedzieli. Ja mówię, co? Śmiech na sali, nie? Mówię, o co kama? A ja później sobie myślę, mówię, o co? A kurde, no faktycznie.
Ja malowałem przecież lakierem, a to nie był taki lakier wodny, tylko normalnie śmierdzący lakier. I mi wyszło to w tych analizach. Ale nie musiałem robić powtórnych analiz, oddali po prostu te analizy, wysłali gdzieś dalej, gdzie mają specjalistyczne laboratorium. No i później już wynik przyszedł i wszystko mi tam podpisali, ale musiałem tydzień chyba czy dwa tygodnie więcej czekać. Dlatego to pierwsza moja styczność z analizami tutaj w Rosji była na Syberii właśnie. Tak to wygląda. Przecież w Norwegii też dostawałem pobyt stały. Chyba mam tam do dzisiaj ten pobyt. Nie wiem, nie rezygnowałem z tego. I nie było żadnych lekarzy, słuchajcie. Wszystko się załatwia w urzędach, a nie u lekarzy. No i takie to pierwsze zdziwienie moje. Ale mówię, no już pal licho, nie? Pal licho. Jest to jest. I już. No i dobra, to jest pierwsza komisja. To pozwolenie dostałem, to jest nieważne. Eee, <clears throat> każdy się z tym musi liczyć, jak tu przyjedzie. No i później jak idziesz oczywiście do pracy, to też musisz robić taki zestaw lekarzy. I tu nie jest tak, że masz jakąś książeczkę zdrowia, tylko jak zmieniasz pracę trzy razy w roku, to musisz trzy razy tych lekarzy przechodzić. I zaraz Wam przeczytam tu, jakich lekarzy trzeba tutaj przechodzić, żeby iść do normalnej pracy. Tu nie mówię o jakiejś tam takiej pracy, wiecie, w gastronomii czy też w medycynie, tylko podstawowy zestaw badań, które muszę tutaj wykonać, żeby mnie przyjęli do pracy. Też jest uciążliwie. Zaraz Wam czytam, co to jest. Mhm. Praca. I powinieneś tak, wykonać taką obiegówkę. Lekarz pierwszego kontaktu, normalne. Neurolog, proszę bardzo. Okulista, proszę bardzo. Laryngolog, proszę bardzo. Chirurg, proszę bardzo. Ginekolog, proszę bardzo. Lub urolog, proszę bardzo. I tak to wygląda z lekarzami. I oczywiście do tego muszą być analizy. <clears throat> Czyli tak, krew i mocz, zmierzenie wzrostu i wagi, proszę bardzo, Wykon- wykonanie prześwietlenia E K G, e, wykonanie prześwietlenia płuc, no i E K G.
No jak wiadomo, jeszcze dochodzą ci różne też tutaj różni lekarze, jeżeli idziesz na jakieś specjalistyczne zawody, czyli tam lekarz, czy tam, no nie wiem, jest tam, już nie będę was nudził, ale tacy lekarze, którym tu wam wymieniłem, to jest podstawa, nie, żeby iść do normalnej pracy. I tak to tutaj wygląda. Ale to jeszcze nie koniec oczywiście, bo jak chcesz zrobić prawo jazdy, to też musisz przejść szereg lekarzy i to mnie tutaj już wkrótce czeka, dlatego że muszę wymienić prawo jazdy na rosyjskie, bo mam polskie i to już nie będzie ważne. Zmieniły się przepisy, dlatego że nie, dlatego że to nie wiem dlaczego, że, tylko wiem, że muszę wymienić to do kwietnia, bo inaczej będę musiał egzaminy zdawać. I jeszcze wszystkich informuję, którzy tutaj będą przyjeżdżać już, osiedlić się na stałe, będą musieli zdawać egzaminy, bo te przepisy po prostu jakieś tam było, że ci, co już tu byli, to mogą to prawo jazdy wymienić, a ci, co tutaj będą przyjeżdżać, osiedlać się, to już będą musieli, musieli zdawać egzaminy. Także trochę mi się upiekło, <laughs> można powiedzieć, bo teraz bym musiał jeszcze, kurde, na egzaminy chodzić i kasę tracić przecież. To głównie i tak będzie ta komisja ileś tam kosztowała. I teraz spójrzmy, jakich lekarzy będę musiał tutaj przejść, żeby sobie to prawo jazdy wymienić. Idźmy do prawo jazdy. Co tu mam? No to lekarz pierwszego kontaktu oczywiście. Nie ma tutaj jakichś takich specjalistycznych lekarzy od kierowców. E, okulista, wiadomo. Psychiatra znowu. Psychiatra narkoman. <laughs> Mi tak tłumaczy słownik. Nie wiem, jak to się nazywa, słuchajcie. No jakiś tam od narkotyków człowiek, który po prostu to wszystko ten sprawdza. No i oczywiście e, też jest tutaj dodatkowy neurolog, w zależności jaką kategorię masz. Także tak to wygląda. I oczywiście te same e, badania z krwi, czyli na narkotyki, na psychotropy, na kiłę i co już tam czytałem wcześniej, nie? Fajnie, nie? Fajnie. Być kierowcą jest fajnie. I tu chyba prawo jazdy się wymienia co pięć lat, czy co dziesięć, nie jestem pewien. I to też trzeba robić cały czas. I co jeszcze? No i są jeszcze te badania okresowe, które do czterdziestego roku życia, słuchajcie, to nie są badania, które cię obowiązują. Możesz z to zrezygnować, ale piętnują. Piętnują lekarze to bardzo mocno, dzwonią, uszy nacierają i tak dalej. Czyli badania okresowe do czterdziestego roku życia wykonuje się co trzy lata, po czterdziestce musisz robić to co roku. I tutaj mam co, co musimy sobie e, robić co, to, co roku, bo ja już jestem po czterdziestce przecież. E, dobrze. I teraz tak. Ogólna i biochemiczna analiza krwi, e, ogólna analiza moczu, elektrokardiogram, stan układu sercowo... Aha, dobra, to nie. Elektrokardiogram, bo tutaj było opisane, co to jest. E, prześwietlenie R T G, R T G oczywiście, klatki piersiowej, pomiar ciśnienia. No jeszcze tam w zależności e, od wieku dochodzi jeszcze e, badania, hmm, zaraz Wam tutaj już mówię. Badanie kału na krew utajoną, no, w celu wykrycia raka jelita grubego. To jest do, do sześćdziesięciu, do sześćdziesięciu, do sześćdziesiątego roku życia raz na dwa lata, po sześćdziesiątce już masz, po sześćdziesiątce musisz to robić corocznie, corocznie. Sorry za zwiechę. No i tak to wygląda, czyli tutaj z każdej strony, uwierzcie, cię masakrują, masakrują jakimiś komisjami lekarskimi. Idziesz, masz katar, pół, zdajesz wyniki, rozumiecie? Zdajesz wyniki, krew, mocz. Cały czas z tym jadą. Dlatego ja nie lubię tutaj do lekarzy chodzić. No i na koniec zostawiłem wam hit, o którym teraz posłuchajcie. To jest hit. Dlatego ten odcinek powstał. Bo to jest hit. No i co? Słuchajcie dalej. Nara. Bo to jest normalnie <laughs> odechciewać się korzystania z takich usług. A o czym mówię? Zostawiłem hit na koniec. Hitem na koniec to jest korzystanie z basenu. Basenu, wiecie, taki basen do pływania, nie? Idzie się, rozbiera się, bierze się pływ, prysznic i się pływa. I tutaj jest właśnie też kwestia bez obiegówki, czyli bez badań lekarskich na taki basen nie wejdziesz, nie masz takiej możliwości. Słuchajcie, nie masz takiej możliwości. Właśnie Eliza sobie e, robi taką obiegówkę, bo chce sobie pochodzić na basen. Zaraz Wam przeczytam, to już w telefonie sobie zapisałem, co trzeba zrobić, żeby <laughs> chodzić na basen. Rozumiecie? I co lepsze, co lepsze, słuchajcie, taka obiegówka jest ważna pół roku tylko.
Pół roku. A dla młodzieży i dzieci jest ważna tylko trzy miesiące. Przecież to jest jakiś koszmar. Koszmar, uwierzcie mi. Sięgam teraz do danych. Tutaj mam zapisane, o co chodzi z tym basenem. O Boże, Boże. Zaświadczenie. Dobra. Dobra, słuchajcie, bo to jest, bo to jest najlepsze. Żeby chodzić na basen, potrzeba przejść. Czyli lekarz pierwszego kontaktu, ok. Dentysta, proszę bardzo. Otolaryngolog, proszę bardzo. Derma... A, dermatolog, proszę bardzo. Psychiatra, <laughs> proszę bardzo. Narkolog, proszę bardzo. Ginekolog, proszę bardzo. I jeszcze tu akurat tu wziąłem taki wyciąg z Petersburga, jeżeli chodzi tutaj wejście na basen. Aby wejść na basen w Petersburgu, osoba dorosła musi przejść następujące testy. Pełna morfologia krwi, badanie krwi w kierunku kiły, zakażenia wirusem H I V, badanie krwi w celu wykrycia infekcji jelitowych, wykrywanie enterobiozy, analiza kału na obecność jaj pasożytów. Każda z analiz ma określony okres czasu, w którym jest przeprowadzana. No i to jest właśnie o to chodzi, pozostaje ważnym, czyli ta, ta obiegówka jest ważna pół roku dla dorosłych i trzy miesiące dla młodzieży. Wy to słyszeliście? Ten zestaw lekarzy, których trzeba przejść, żeby chodzić na basen. I jeszcze, jak wchodzisz na basen, to tam siostra jest, jeszcze cię ogląda. Byłem już, miałem takie zdarzenie, od razu mi się odechciało, słuchajcie, chodzić na basen. Jak byłem na Syberii, poszedłem tam raz na basen, tylko raz, już mi się odechciało. Czyli jeszcze raz, słuchajcie, Terap-, czyli lekarz pierwszego kontaktu, dentysta, otolaryngolog, dermatolog, psychiatra, narkolog, ginekolog, no i wszystkie te e, hify, nie hify, kiły i tak dalej. Trzeba wyniki mieć z tego. No, czy to jest, czy to jest normalne? Przecież to się w głowie nie mieści. Nawet pod tym moim futrem się nie mieści. No strasznie to mnie dobija. Dobija mnie to strasznie. Badania lekarskie. Po jeszcze jedno. Idziesz do lekarza, od razu dostajesz skierowania na analizy krwi, moczu. O matko!
I praktycznie za każdym razem, jak idziesz z głupotą nawet, przeziębieniem czy z czymś, to od razu dostajesz zestaw, kurde, analiz. Dlatego unikam lekarzy. Strasznie unikam. Eliza to już tutaj się urodziła, wychowała, to dla niej to jest normalnie jak chodzenie do kawiarni. A ja już po prostu mam tych komisji, tych lekarzy, tych zaświadczeń, wszystkich powyżej dziurki w nosie. No i tak, kochani, tak to właśnie jest. Tego nie cierpię. Nie cierpię. Na każdym kroku musisz jakieś komisje przechodzić. Ale z basenem jest mocne, nie? Mocne. I tutaj właśnie ten basen mnie tutaj skłonił do tego, żeby zrobić ten materiał. Bo jak się dowiedziałem od Elizy, co ona musi zrobić, jakie badania, to normalnie łomatko, łomatko. No i tyle, tyle, kochani. A coś wam jeszcze na koniec powiem. Eliza właśnie dostała bilet, bilet na front. Nie no, żartuję. Nie na front, tylko <laughs> dostała, dostała bilet do Ałuszty, jedzie do sanatorium na osiemnaście dni od dwudziestego pierwszego marca. Czekała na to dwa lata, się doczekała i tutaj sanatorium jest bezpłatne, także pojedzie. Ja pewnie tam z-, pojadę może z nią, ale co z nią pojadę, jak tak mi nikt tam nie wpuści do środka. <laughs> Może ją zawiozę, ale co, samochód jest na razie tam niezbyt sprawny. Także tyle, dziękuję Wam serdecznie, zapraszam oczywiście na niedzielnego live'a. Live będzie w godzinach dziewiętnasta dwudziesta, także zapraszam Was, kochani, na live'ika. Zrobimy w domu, nie będziemy na zewnątrz, niestety nic się nie zanosi tutaj nam. Eee, żeby było lepiej, zobaczcie, śniegu u nas tutaj <laughs> napadało przez ten czas. Już trochę, jeszcze to chyba nie koniec, bo te chmury jakoś tak idą, chmury, później słońce i do góry, i do góry. Posypało nam tutaj super. O, ale wiaterek się uspokoił. Wiało tak nieprzyjemnie. Teraz już mogę. Berta, daj sobie spokój.
Wiało tak nieprzyjemnie. Teraz jest dużo lepiej. No ale lepiej siedzieć w domciu. Siedzieć w domciu lepiej. Także idę do tego domciu. Ja Was jeszcze raz pozdrawiam. Trzymajcie się tam zdrowi przede wszystkim, żebyście tych komisji nie przechodzili tyle, co ja tutaj muszę przechodzić z różnych przyczyn, nie wiem z jakich nawet. Ciągle mnie coś tutaj dotyka z tymi komisjami cholernymi. Nie lubię tego. Jak znajdę jeszcze jakiś temat, czego tu nie lubię, nienawidzę, to Wam oczywiście zrobię jakiś krótki film. Dziękuję, pozdrawiam, pa!